Z okazji zbliżającego się Legacy sequela Koszmaru Minionego Lata zaprezentujemy wam fabułę poprzednich odsłon, żeby zaspoilerować po niektórym, kto był mordercą. Czyżby wszyscy byli parówkożercami? Zapraszam na omówienie serii. W nadmorskiej wiosce młody narybek świętuje ukończenie liceum. Z okazji wakacji miasto organizuje nawet paradę rybności. Burmistrz jest fanatykiem wędkarstwa, cała miejscowość zaje. Poza samym pochodem miejscowi wybierają również Miss. Nie wiem, czy chciałbym zdobyć tytuł Rybnej Królewny. Żeby wygrać, jedna z głównych bohaterek, Helen, coś tam mówi, że marzy o świecie na pokoju i inne takie kocopoły. Potem świętuje z trójką przyjaciół na plaży, gdzie jeden z nich pokazuje, jakim jest creepem, opowiadając o zabójcy z hakiem. Film się jeszcze nie zaczął, a my już podejrzewamy, kto będzie mordować. Super. Wracając do domu, przypadkowo potrącają przechodnia, a że żaden z nich nie należy do polskiej elity intelektualnej, w obawie przed konsekwencjami prawnymi postanawiają wrzucić ciało do wody. Nim zaciągnęli nieboszczyka nad rzekę, nadjechał jeszcze jeden znajomek, który zauważył, że coś jest nie tak, ale nie drążył zbytnio tematu. Jedynie zauważył, że wcześniej wspomniany creep tylko udaje miłego. Więcej znaków, że to on będzie mordercą, odbiorca wytrzyma. Niech jeszcze powie, że jego ulubionym zajęciem jest granie w Dooma. O, spowodowali wypadek samochodem BMW, marka przypadkowa.
Ja to zrobię. Zabierzcie go ode mnie. Moja korona.
Jak widać, od wrzucania trupów do jeziora może spaść korona z głowy. Barry, kolejny z czwórki, nurkuje w celu odebrania przedmiotu. Teraz to już nie jest nieumyślne spowodowanie śmierci, a pełnoprawne morderstwo. Grupa obiecuje nigdy do tego nie wracać. Rok później zrezygnowana z życia Julie wraca na wakacje do matki. Dostaje wiadomość o treści „Wiem, co zrobiłaś minionego lata”. Ekipa po raz kolejny łączy siły, żeby rozwiązać zagadkę, kto stoi za tym psikusem. W międzyczasie okazuje się, że Ray Dziwak znał tak naprawdę swojego ojca. Mianowicie był rybakiem, a teraz przyjął po nim interes. Something fishy. Wspólnie obwiniają tego kolesia, który przejechał przez miejsce wypadku. Szybko jednak zostaje wyeliminowany z listy podejrzanych. Morderca w stroju rybaka próbuje przejechać skradzionym samochodem członka grupy. Po całym tym Carmageddonie Barry ląduje w szpitalu. Oskarża przyjaciela Creepa o to, że próbował go zamordować. Dowodem ma być to, że jest rybakiem i ma dokładnie taki sam strój na wyposażeniu. Są dwie możliwości. Pierwsza, on faktycznie jest rzeźnikiem. Druga, dostaniemy Deus Ex Machina, która uwłacza naszej inteligencji. Po zrobieniu śledztwa internetowego odkrywają, że człowiek, którego wrzucili do jeziora, miał siostrę. Kobiety postanawiają do niej jechać. Ray się wymiguje, bo coś tam głowa go boli.
Na miejscu laski dowiadują się, że zabita osoba miała też bardzo bliskiego przyjaciela o imieniu Billy Blue. Później zabójca włamuje się do domu Helen i spędza w nim noc bez jej wiedzy. Drugą osobą na liście podejrzanych jest Mateusz Chmielarek. Jedyną rzeczą, jaką jej zrobił, było potarganie włosów. Przepraszam, że tak poszarpanie opowiadam, ale anatomia slasherów jest bardzo prosta. Zabójca jest i dźga. No zabił połowę ekipy hakiem, na tle morderców używających kreatywności z całą pewnością się wyróżnia. Kolejnej nocy Julie odkrywa, że łódź najbardziej podejrzanego faceta pod księżycem nazywa się Billy Blue, jak kumpel tego potrąconego. Dziewczyna ucieka i trafia na łajbę prawdziwego mordercy. Chodzi o to, że postać A zabiła postać B. Nastolatkowie myśleli, że to oni zabili postać B, a tak naprawdę potrącili postać A. Ona nie umarła, a teraz się mści. To kto jest synem kogo? No spoko. Dostawaliśmy od początku sygnały, że to Ray jest psycholem, a prawdziwym psycholem okazał się psychol. What? Mam nadzieję, że to nie pojawi się na miniaturce. By the way, wiecie, jak nazywa się zabieg, w którym rzucają nam fałszywe tropy? Czerwony śledź. Tematycznie do zawodu rybaka. Sprawa z Billy Blue ma się tak, że Ray targany poczuciem winy odwiedził siostrę rzekomo swojej ofiary. Trwa walka, z której młodzi uchodzą życiem. Degenerat nazywa się Ben. To będzie ważne w kontynuacji. Pada po raz kolejny do wody. No tak, potrzebujemy sequela, w którym okaże się, że mordercą od samego początku był Abraham Lincoln w masce. Tego się nikt nie spodziewa. Na miejsce przyjeżdża policja. Rok później Julie psuje sobie telefon pod prysznicem, a morderca wyskakuje ze zbitego lustra. Ta scena w kontynuacji okaże się tylko snem. Nasz ulubiony zabieg scenarzystów zaraz po wodzeniu za nos. Druga część powstała na prędce w rok i to widać już w samym tytule, który można przetłumaczyć jako Nadal wiem, co zrobiłaś minionego lata, mimo że akcja filmu dzieje się 2 lata od traumatycznego wypadku. Dalej nie jest kolorowiej. Julie studiuje i poza koleżanką poznała Willa Bensona, przystojniaka starającego się o jej względy, gdy Ray strzela fochy. Przyjaciółka wygrywa bilety na Bahamy, bo zna odpowiedź na pytanie konkursowe, co jest stolicą Brazylii. Odpowiada Rio de Janeiro, co nie jest prawdą, ale i tak wygrywa wakacje, bo to nie dzwoniło radio, tylko zabójca z przygotowaną pułapką. Ray nie jedzie z nową paczką znajomych swojej dziewczyny, bo strzela focha, ponieważ chce się jej oświadczyć. A nic tak nie przekonuje kobiety do powiedzenia tak, jak opieszałość partnera. No jedźmy na Bahamy, zawsze o tym marzyłam, za darmo, jedźmy, jedźmy, mam bilet. Wiesz co, mi się nie chce i w ogóle ja tu sobie muszę robić, łybić. W sumie przez godzinę nic się nie dzieje, od personel zostaje dziesiątkowany. Sam Ray też cudem uchodzi życiem i postanawia płynąć do Julie i ją ostrzec.
Niby film o mordercy z hakiem, ale nie ma niczego, o co odbiorca mógłby zahaczyć swoją uwagę. Gdy już wszyscy wiedzą, że poluje na nich psychopata, jeden z nastolatków wyrzuca jedyny przedmiot, który mógłby posłużyć do obrony, do wody i mówi, że w hotelu, w którym już wszystkich zamordowano, będą bezpieczni. No głupie. Ale okazuje się, że ten chłop jest synem mordercy z jedynki i teraz razem wykonują zawód psychopaty.
Dlaczego? Pomyśl. Will Benson.
Will Benson? Benson!
Syn Bena.
Ale Will oznacza, że ty dopiero będziesz jego synem. Możesz mnie wypuścić. No z jakiej racji syn też jest mordercą? Czy z niebyciem potrąconym na śmierć wiąże się wielka odpowiedzialność za zbrodnię i to jest dziedziczne? Zjawia się Ray i w sumie obaj antagoniści kaput i ja wcale nie wydłużam tego zdania, żeby pokazać obie śmierci. To jaką macie pogodę? Następuje zakończenie nie mające sensu, mianowicie zabity, zabity, nie jest zabity i dalej zabija. Jest jeszcze Koszmar z 2006 roku, ale to remake. Podobnie ma się sprawa z serialem z 2021. Ja nie będę tego streszczał, bo ile razy można opowiadać tę samą historię. 3. Znaczy technicznie to nie są remake'i, ale rozumiecie, American Psycho 2 Case. My nawet nie zaczynaliśmy arcydziełem. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. Pa!